Szczęść Boże. Bardzo chcę Państwu przedstawić prezesa Polskiego Związku Działkowców, pana Eugeniusza Kondrackiego, który jest prezydentem Międzynarodowego Biura Ogródków Rodzinnych i Działkowych. Witam też przewodniczącego Rady naszego miasta, pana doktora Kurpiosa, prezesa naszego Związku Okręgowego tu z Częstochowy. Witam bardzo serdecznie. Witam też pododdział Tradycji Oręża Wojska Polskiego miasta Łodzi z kapitanem Dziekańskim na czele. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wznoszę ręce ku Bogu, aby naszym polskim związkom działkowców i ogrodników nikt na polskiej ziemi nie wyrządził krzywdy.
Na ramię, broń! Do nogi, broń! Rusz!
Maryjo, Królowo Polski, Pani naszych lasów i pól, jezior i gór, łąk i zbóż, Matko ptaków i polskiego chleba, Królowo naszych rodaków, polskiego chłopa i działkowców. Stajemy jak ojcowie nasi, by u Ciebie wybłagać opiekę nad tym, co Polskę stanowi, a co jest w naszych sercach umiłowane. Przynosimy do tronu Twojego wszystkie rodzinne ogrody działkowe, gdzie nasza praca i radość z owoców ziemi jest Tobie ofiarowana. Nikt nas nie zmusza. Pracujemy od lat, aby ta ziemia w naszych rękach jeszcze piękniejsza była. Twoje obrazy, Matko, są w naszych altankach przy wejściu.
Bo Ty jesteś dla nas matką i opiekunką. Broń nas, Matko, i nie pozwól, aby naszemu Polskiemu Związkowi Działkowców ktoś wyrządził krzywdę. Matko i Królowo, Pani Słowików i Skowronków, uwielbiana i śpiewem, i pracą rąk naszych. Bądź z nami w każdym czasie. Jesteśmy przy Tobie, pamiętamy o Tobie i czuwamy przy Tobie. Matko, bądź pozdrowiona tu na Jasnej Górze i w naszych sercach.
Wszystkie ziarna i owoce ziemi, które są przy ołtarzu i wewnątrz Bazyliki Jasnogórskiej, poświęcam teraz i błogosławię. Pierwsza ogólnopolska pielgrzymka rodziny Związku Działkowców Polskich trwa na modlitwie. Zielona chusta przykrywa trud waszych rąk i zdaje się wołać: pobłogosław, Maryjo, ziarna ojczystej ziemi, które my tak pielęgnujemy, a Ty daj wzrost. A my, wychodząc z bazyliki, staniemy przy największym prymasie tysiąclecia, złożymy mu kwiaty.
Witamy wszystkich działkowców z całej Polski. Witamy Was z wielką serdecznością. Widzę transparenty i nazwy wielu polskich miast. Przyjechaliście z całej Polski. Witamy w Częstochowie, a jako symbol Waszej obecności na dzisiejszy dzień przekazujemy panu przewodniczącemu klucz do bram miasta. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz gorąco Was witamy.
Zapewniam pana, panie prezydencie, że ten symboliczny znak i ta symboliczna władza przekazana dzisiaj nam zostanie odpowiednio doceniona. Niech się święci Zielona Rzeczpospolita.
Z okazji Krajowych Dni Działkowca obchodzonych na ziemi częstochowskiej, my, starostowie, z nadania Okręgowego Zarządu Polskiego Związku Działkowców w Częstochowie przekazujemy ten symboliczny bochen chleba za duży wkład pracy i poświęcenie dla Polskiego Związku Działkowców.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy. Jesteśmy dumni, że jesteście Państwo
Zapraszamy.
No to prowadźcie.
z nami w Częstochowie.
Zapraszamy. Ostrożnie.
Chciałbym serdecznie powitać wszystkich działkowców z całej Polski, którzy tak licznie przybyli na dzisiejszą uroczystość Krajowych Dni Działkowca i pierwszą pielgrzymkę na Jasną Górę. Szanowni goście, drodzy działkowcy, obchodząc dzisiaj Krajowe Dni Działkowca, radosne święto naszej działkowej pracy, trudno nie odnieść się do zagrożeń, które od kilkunastu lat nieustannie dotykają nasze środowisko. Nie sposób nie zareagować na ataki kierowane pod adresem działkowców, ogrodów, działaczy społecznych oraz całego związku. Przedmiotem ataków jest przede wszystkim ustawa o rodzinnych ogrodach. Ataki niesprawiedliwe i krzywdzące, bo ich celem jest zdyskredytowanie w oczach opinii publicznej ludzi i organizacji broniących słusznej sprawy.
Działkowcy zdecydowanie mówią nie. Związek nadal będzie zwierał swoje szeregi, integrował środowisko działkowe, walczył o poparcie społeczne w obronie tradycji, w obronie słusznych spraw i należnych praw, w obronie ogrodów i działek, które w przeszłości, dzisiaj i w przyszłości służyły, służą i będą nadal służyć z pożytkiem społeczeństwu polskiemu. Wzywam Was wszystkich, tu obecnych oraz przebywających i wypoczywających we wszystkich polskich ogrodach działkowych, do obrony naszych wartości, naszego stylu życia, do obrony ogrodów i działek. W imieniu Prezydium Krajowej Rady za zasługi. Gratuluję. Też za zasługi dla PZD. Gratuluję. Miło mi. Pana mogę. Dziękuję. Bardzo miło. Gratuluję i dziękuję. Za zasługi. Dziękuję. Gratuluję. Pan też Częstochowy?
Dziękuję bardzo.
Za zasługi. Gratuluję. Tak. <laughs> Miło mi. Dziękuję. Trzeba najpierw przypiąć. Też za zasługi. Gratuluję, że trochę krzywo. No zdaje się, że nie, dobrze wyszło. Gratuluję. Tak. Też za zasługi. Gratuluję. Gratuluję. Dziękuję. Gratuluję i dziękuję. To wszystko. Ale trzeba się na niego napracować. Dziękuję pani i gratuluję. Złote. Gratuluję i dziękuję. Też złoto gratuluję. Tak? No cieszę się, że pani sobie to tak przyjęła. Gratuluję. Tak, spróbuję tylko jedno. Dziękuję bardzo. A teraz na zakończenie, zanim ogłoszę wyprowadzenie sztandaru, proszę wszystkich o powstanie, a zespół proszę o hymn działkowców.
W radosnych blaskach wiosny rozkwita nasza zielona Rzeczpospolita. Dobro ludzkości hymnie swój śpiewa, sztandar jej dumnie powiewa. W swoich szeregach ma ludzi ze stali, wierni jej wszyscy są wielcy i mali. Składa jej każdy daninę ze swej pracy, wszyscy poddani na niej jednacy. Hołdem działkowców swoich okryta, wiwat zielona Rzeczpospolita. Hołdem działkowców swoich okryta, wiwat zielona Rzeczpospolita.